Hello, z tej strony Naruciak, a dzisiaj zaproszę was na mojego 14, 15 czy 300 vloga. Ja nie wiem, ile tych vlogów jest! Dziś porozmawiamy na temat, dlaczego nie posprzątałeś w pokoju! Znaczy, będziemy dziś rozmawiać o lajkach. O lajkach, srapkach i lubię to i innych bzdetach, które ostatnio są zmorą tego społeczeństwa.
Ponieważ jeżeli nie mam lajków, to jestem biedny. Jeżeli on nie ma lajków, to nie jest fajny. Jeżeli ona ma 300 lajków,
To ja nie dotykam, bo nic nie dostanę. Nie, nie będę jej dotykał, bo i tak nie zarwę. Nie porucham. I to jest smutne. Będziemy na razie zahaczać o YouTube'a, do niego pójdziemy później. Na razie porozmawiamy o lajkach na takich stronach jak Ask, Facebook i inne gówna. Tam lajki się dostaje.
Oczywiście mówię o Facebooku prywatnym.
Tam lajki się dostaje za to, że masz ładną twarz lub czasami powiesz coś mądrego. Najczęściej to mądre chodzi o to, że
Walić w dupę fubu!
i to wszystko to jest mądre na Facebooku. Najczęściej wrzuca się jakieś zdjęcia, selfie z łazienki, z balkonu,
I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous?
Boże, to jest takie smutne, że wszystko, na czym zależy teraz młodzieży, to są lajki. Bo bez lajków nie ma życia. I bym mógł was odesłać do milionów vlogów o tym, o Facebooku, o lajkach, o chuj ci moje dzikie węże. Ale nie ma to najmniejszego sensu, bo wiadomość do przekazu jest jedna, jeżeli chodzi o Facebooka, Ask i tak dalej, ale mam fajne paluszki, że jedyne, na czym zależy młodzieży, to są lajki, oglądanie głupich filmów, takie jak moje i po prostu rozrywki szukanie, ale czy rozrywką i wyznacznikiem naprawdę prawdziwej osoby są lajki? Powiedzcie, wytłumaczcie mi to, napiszcie mi to w komentarzu, czy wam like daje, nie wiem, dodatkową minutę w życiu, czy wam like daje, nie wiem, mamę, czy wam like daje spaghetti, które mi się robi na dole, muszę je kurde wyłączyć. I właśnie przejdźmy do YouTube'a. Ponieważ tutaj wcale nie jest lepiej niż na Facebooku. Oczywiście tutaj jednak się dostaje lajki za coś, na co spędziliście więcej niż 5 sekund, robiąc sobie selfie w kiblu, ale wciąż te lajki nie są jakby usprawiedliwione. Wiele mógłbym podawać przykładów, choćby negatywa, który zrobił filmik, w którym miał tam miliony tysięcy lajków, tylko za to, że nagrał 15 sekund tego, żeby mu dawali te lajki. Według mnie lajki jest to wyznacznik przede wszystkim aktywności widzów i tego, czy film się wam spodobał, czy może nie. Czy może po prostu macie na niego wyjebane, bo według mnie są trzy oceny. Jedna to jest, że się podoba, jedna, że się nie podoba i jedna, ostatnia, że po prostu film był taki, No nie zachwycił, nie był super, po prostu nie daje lajka. No bo obejrzałem, ale pomyślałem, no nie jest aż taki super, żeby dać za niego łapkę w górę. Nie jest aż taki do dupy, żeby dać mu łapkę w dół, więc po prostu niech se jest. I na tyle właśnie to stoi na wyższym poziomie na YouTubie niż na Facebooku, że tutaj macie możliwość wyboru. Że może albo się wam nie podoba, albo się podoba. Ale też, że po prostu nie zlajkujecie, po prostu obejrzycie. No na Facebooku tak nie ma, bo nie możecie obejrzeć zdjęcia i go po prostu zostawić. No bo jak mogliście by zostawić zdjęcie? No i co? I co teraz? I co teraz? On robi się tutaj...
Wymalowuję, kurczę sobie idę szczoteczką od kibla se umyć zębuszki, że przed nagrywaniem, przed robieniem zdjęć.
A wy mu lajka nie zostawicie? Wy jesteście, naprawdę, wy jesteście biedni, bo wam nie lajkują. To wszystko przez was. Wszystko przez ciebie. No i tak, i nazwa Fejma. Bo jeżeli ktoś jest fejmem, to tylko dlatego, że ma dużo lajków. I po prostu ma ładną twarz. No i najczęściej lustrzankę, bo prawdopodobnie za każdym razem generalnie fame to jest osoba, która albo zrobiła coś głupiego w internecie, albo jest bogata, bo ją stać na lustrzankę. Dobra, nagrywając tego vloga pomyślałem sobie, ja bym mógł gadać. Ja bym mógł gadać, znaczy gadać nie potrafię, ale bym mógł tam coś mówić na ten temat, ale to nie ma najmniejszego sensu. Podsumowując, w dzisiejszej młodzieży, w dzisiejszych czasach like daje coś więcej niż powinien. Daje przede wszystkim pewność siebie, o której będzie w następnym vlogu. Lajki też dają sławę i dzięki tej sławie też zyskujecie pewność siebie, o czym będzie w następnym vlogu. Dostając lajka też uważacie, że jednak ktoś to obejrzał, komuś się spodobało, a może nawet i miłość.
Boże, dał mi lajka! Idziemy się
I morał jest prosty po tym vlogu. Jeżeli nie dacie lajka, to wypijać. Mówię serio, nara. Nara mi stąd. Get the fuck out. Get the fuck out. Po co to oglądasz? Dawaj lajka. Dawaj, dawaj lajka! Dawaj lajk! Dawaj lajka!